Cześć serduszko, tutaj ci nagram filmik wysokości, jak prawidłowo wysokości zrobić akcelerator wysokości ten. Nie ten CERN, bo ten CERN w ogóle nie działa. On daje tam, za każdym razem jak puszczą, nie, nie daje im skoku wysokości ten, że uderza coś w ściankę, tylko raz na jakiś czas jakieś pyły spadną na, na czujnik i, na, i tak dalej, wysokości, to im daje te, takie efekty. No, bo wysokości, jak wysokości robisz prawidłowo akcelerator, to tak samo wysokości atomy niemetaliczne, powietrze wysokości uderzałoby wysokości w ten z akceleratora, jakby był prawidłowo zrobiony, to strumień powietrza, atomów niemetalicznych powietrza, węgla wysokości z, ten z akceleratora uderzałby wysokości w czujnik, w czujnik, w czujnik. To się robi, wysokości rozpoznaje się, jakie atomy uderzają w, w czujnik wysokości bez, bez puszczenia na przykład atomu metalicznego, bez puszczenia atomu metalicznego, jakie są e- efekty wysokości. I później się puszcza wysokości atom metaliczny i efekty się jego zbiera wysokości ten do, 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 do badania. Tak się to robi. Bo by był strumień wypromieniowany wysokości atomów niemetalicznych wysokości z, z ten, z wysokości akceleratora, jakby on działał. Bo atomy metaliczne, jak niemetaliczne, mają magnetyzm. I też możecie na, na YouTubie obejrzeć sobie filmik, że atomy niemetaliczne też mają magnetyzm, bo żabę umieścili wysokości w ten, no w, si w silnym polu magnetycznym żabę umieścili i ona lewitowała tam wysokości, utrzymywała się w powietrzu wysokości, ta żaba. Bo przyciągana była wysokości z każdej strony wysokości przez bieguny wysokości i ten, i utrzymywała się w powietrzu. Także atomy niemetaliczne tak samo wysokości mają magnetyzm wysokości. No i byłby strumień wypromieniowywania wysokości ten, atomów niemetalicznych. A żeby zbadać właśnie ile, ile wysokości, jak, jak, jak się składa atom metaliczny, żeby się rozwalił wysokości na ściance przy czujniku, no to trzeba po prostu ten, yy, no, to trzeba po prostu to y, zrobić po, porządnie akcelerator, wiecie? Już wam mówię, jak się, jak się robi ten akcelerator. I akcelerator się robi dwumetrowy, także w pokoju się zmieści, a nie wysokości mi, a nie, a nie dwudziestokilometrowy. No to to jest obłęd, obłęd, mania i, ty, i nic więcej wysokości. Ale efekt jest taki sam, efekt jest taki sam. No już, już pokazuję, jak zrobili akcelerator. Akcelerator zrobili tak, że jak jest kabel i ma cztery strony kabel, cztery strony ma kabel, o tak, S, S, N, W, E, To ten kabel puścili wysokości przez uzwojenie, zrobili ten, uzw-, tak mniej więcej to maluję. Zrobili wysokości nieregularnie, położyli ten kabel. Nieregularnie. Także wysokości tutaj wychodzi S K, z tej strony wychodzi biegun S, z tej też S, C N, C N, tu z tych trzech się poobracał ten kabel, bo nie zwracali uwagi, jak kładą kabel, że tu wyszedł biegun S, tu wyszedł biegun S, tu wyszedł biegun S, tu wyszedł biegun E i one się i wysokości, i wysokości, yy, no jak tak jest wysokości, to jak się puści wysokości jakiś atom tutaj w środku, to on się przyciągnie do tych biegunów. N K się przyciągnie do tych biegunów. No i by coś, i by nic nie leciało, bo by się przyciągnął do tych biegunów. Tak to porobili. Nie, nie, nie zwracali strony na, na strony magnetyczne wysokości przewodu wysokości. No tak to wygląda. <clears throat> Yy, a przyjemności i po drugiej wysokości wszędzie jest taki sam biegun. Wszędzie, wszędzie jest taki sam biegun. Czyli wysokości tutaj wysokości, tu już dobrze wysokości S, E, S W, wysokości S N. Rozpatrzone, trzone jest wysokości dobrze, ale to już tak w C E R N nie ma, tak w C E R N nie ma, ale tutaj tak przykładaję, że są bieguny dobrze poukładane, ten kabel jest dobrze poukładany, tu przyłożono S, tu przyłożono N, tu N, tu W przyłożono wysokości biegun, biegun W przyłożono. To wysokości atom utrzymuje się w środku. Jak jest atom, to on się utrzyma w środku. Od strony płaskiej, od strony płaskiej się utrzyma ten. Nie, nie, nie od elektronów, tylko od strony, od neutrino. Od strony płaskiej się będzie utrzymywał w takim polu magnetycznym, ale też nie poleci wysokości dalej, bo wszędzie są te same bieguny. Tu jest, tu jest dziesięć voltów, dziesięć voltów, tu jest dziesięć voltów, tu jest dziesięć voltów, dziesięć voltów i tu jest dziesięć voltów. No i tu jest dziesięć voltów, tu jest dziesięć voltów, dwa voltów, wo, voltów, to on nie poleci dalej, ten atom, bo nie, nie ma pędu wysokości. Jak go się wrzuci, to się zatrzyma w środku i będzie stał wysokości, bo nic go nie ciągnie do przodu. A trzeba zrobić, e, no, e, ten, no, cyklotron, akcelerator trzeba zrobić tak, że tutaj jest strony zachować wysokości przewodu, strony tu wszędzie strony zachować przewodu, żeby były tak samo, żeby tu była S K, a tu była N K zawsze, a nie, a nie byle jak, a nie byle jak. <clears throat> Tak.
I wysokości, no tutaj trzy wolty, przyłoży prąd trzech voltów przydać, do tego magnesu dać dziesięć voltów, a do tego magnesu dwadzieścia voltów. To atom leci, to atom leci od trzech voltów, przyciąga je później te dziesięć voltów i leci, i, i wysokości dwadzieścia voltów przyciąga i leci wysokości. A dalej się robi też, czy, czy później się robi dziesięć i dwadzieścia voltów, bo wysokości tutaj jak leci atom, leci, to on ma pewien pęd, wysokości ma pewien pęd, to wyleci wysokości z tych dwudziestu voltów, wyleci do tych trzech voltów i później jest przyciągany przez te dziesięć voltów i przez te dwadzieścia voltów jest przyciągany. I z tym pędem wysokości się porusza wysokości w akceleratorze. I wysokości może taki atom wyle, wy, wyskoczyć wtedy na ściankę, a nie co tutaj zrobili, badali kurz wysokości, no stron magnesów nie dochowali wysokości, ani niczego wysokości. Można zrobić akcelerator też tylko, że będzie S N, S N. S N, biegun, biegun S N, to wtedy tak na płasko się uiszcza atom. Od, od tych stron się wysokości le, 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 leci tak na płasko wysokości. S N, to, to on tak na płasko leci, tak na płasko leci wtedy ten atom, nie tak z boku, nie tak z boku jak tutaj wysokości, nie, nie, nie z tej strony, tylko z tych stron leci wysokości, tak, tak się kładzie, tak się kładzie ten atom. No i wysokości leci w akceleratorze, no i wysokości bieguny też trzeba pamiętać, że od najmniejszego do największego wysokości układać. No, to wtedy jest skuteczny akcelerator, a nie tak jak w CERN zrobili. No, w CERN, w CERN dupnęli się totalnie wysokości. To tam badają jakieś pyły wysokości, czy, czy wysokości jakieś nałożone przez siebie programistycznie wysokości własności, że raz na jakiś czas im coś machnie się wysokości. Jakieś oddziaływanie zaobserwują. Inne niż było wysokości. Ale, ale w rzeczywistości wysokości jakieś zakłócenia tylko od, oddział obserwują. Bo w rzeczywistości jak puści wysokości ten zło, srebrno puści wysokości, czy tam złoto puści wysokości w tym akceleratorze, to nie obserwuje później wysokości uderzenia wysokości ten w płytkę. Niekiedy tylko coś tam, jak, jak tam jakieś zanieczyszczenie wysokości będzie w płytkę. A tak jak puścisz, to tak masz później uderzenie wysokości. No jak dobrze zrobisz akcel-, ten akcelerator. No buźka, buźka.